Był w niej bardzo wyraźny podział na dwie grupy. Pierwsza grupa, związana z Kościołem, Tadeuszem Mazowieckim i Bronisławem Geremkiem, była bardziej umiarkowana.
Myśmy uważali, że trzeba znaleźć sposób koegzystencji taki, który byłby niewygodny dla żadnej ze stron, ale do przyjęcia dla obu.
Waldemar Kuczyński, jeden z ekspertów Solidarności i najbliższy współpracownik Tadeusza Mazowieckiego.
To była, wie pan, koncepcja, trochę powiedziałbym, mgławicowa. Myśmy mieli przed oczami mgłę i uważaliśmy, że trzeba w tej mgle trzeba szukać rozwiązań takiej, żeby nie wpaść do dziury.
Druga grupa, korowska, związana z Korem i skupiona wokół Jacka Kuronia i Karola Modzelewskiego, była bardziej radykalna. Ludzie ci uważali, że tylko konfrontacja z rządem może zmusić ten rząd do ustępstw.
Jedni uważają, że trzeba rząd bez przerwy przyciskać, to dopiero daje. Wciąż konfrontacja, bo wtedy coś osiągamy.